Witamy Was serdecznie z ogrodów Starej Garbarni, także jak słyszycie jakieś ptaszki, to właśnie tak tutaj jest uroczo. A ze mną gość Sylwia Jeż, która jest lekarzem, certyfikowanym doradcą laktacyjnym i z którą porozmawiam temat, jak zakończyć przygodę laktacyjną. Tak, uwaga, jak zakończyć, nie jak rozpocząć. Trochę inaczej. Chcemy tutaj, żeby mamy, które karmią i zastanawiają się, w jaki sposób bezpiecznie odstawić dziecko od piersi, by teraz właśnie nas uważnie słuchały. Sylwia, na co dzień i pracujesz i rozmawiasz z mamami i przede wszystkim edukujesz je, żeby nauczyć je karmienia. Jesteś międzynarodowym konsultantem laktacyjnym IBCLC i certyfikowanym doradcą laktacyjnym CDL. Czy dobrze to wszystko powiedziałam? Bo tytułów masz naprawdę dużo. No i jeden najważniejszy tytuł. 8 razy karmiłaś ośmioro swoich dzieci. Przez jak długi czas? Łącznie 8 lat?
Dzień dobry, absolutnie nie 8 lat.
<laughs>
Karmiłam łącznie 16 lat, bo każdy z nich karmiłam półtora roku.
Przez
Jeszcze w międzyczasie byłam w ciąży, wtedy już trochę pod koniec zwykle mi się już nie udawało. Ale to pasmo bycia mamą tak na full, karmiącą lub w ciąży, trwało 16 lat. Przepraszam, 18, bo 16 jest różnica między najstarszym a najmłodszym dzieckiem.
18 lat.
A potem jeszcze prawie 2 lata karmiłam tego najmłodszego.
Niesamowite.
Tak, to przygoda życia. <laughs> Niestety już się skończyła i właśnie to odstawianie od piersi. Z mojego doświadczenia najczęstszy to jest problem dla mamy, a nie dla dziecka, bo jest bardzo trudno przerwać to, jeżeli to już jest czas, kiedy się Wam udało, kiedy już pokonało się te różne trudności na początku i wreszcie to karmienie przynosi nagrodę, takie zadowolenie, satysfakcję, jest fajnie i tu nagle ledwie się rozpędziliście, a tu już trzeba myśleć o tym, jak to ograniczać. I to jest ból. I boli naprawdę duszę mamy i serce mamy. Ja wiele razy jedną nogą już, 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 ale drugą w dół, z powrotem, z powrotem.
Oj, boli, boli.
Tak.
Powiem tobie, że ja miałam taki moment, że jak już wiedziałam, że się decyduję na odstawienie od karmienia piersią, to nawet Tuląc się, zrobiłam sobie mnóstwo zdjęć i mówiąc, tak, to już jest to ostatnie. No ale zanim przejdziemy do pytania, czy być konsekwentnym i czy faktycznie już kończyć, to chciałabym się najpierw zapytać w ogóle, do kiedy powinno się karmić piersią?
Nie ma takiej granicy, żadne towarzystwo naukowe, jeśli mamy się opierać na badaniach, na faktach, a nie na mitach, żadne towarzystwo naukowe nie daje górnej granicy karmienia piersią. Jest to zawsze decyzja mamy i dziecka i tutaj bardzo, bardzo podkreślam, słuchajcie, każda decyzja jest dobra. Nawet jeśli udało Wam się karmić miesiąc i musiałyście skończyć z karmieniem z różnych powodów, to była dobra decyzja. Jeżeli udało Wam się karmić 5 lat, to była dobra decyzja. I to jest bardzo ważne, żebyście tego broniły, bo to jest sprawa wasza i waszego dziecka i naprawdę nikt nie powinien was w żadną stronę ciągnąć, ani w tę, żeby to karmienie jakoś szybko kończyć, ani również w drugą stronę, aby koniecznie robić taką matkę Polkę i karmić na siłę, bo jest to, no wcale to nie jest korzystne. Także ja zachęcam do tego, żeby samej zobaczyć, o co chodzi, nie? Na czym mi zależy. No fajnie, jakbym mogła nie wstawać co godzinę w nocy na przykład, albo fajnie, jakbym nie musiała karmić na placu zabaw przy każdym potknięciu dwulatka. Oczywiście, że fajnie, bo to jest rzecz do wypracowania i ja na takie konsultacje zapraszam i też na kursie, o którym zaraz powiem, też o tym mówię, bo to karmienie powinno być już po tym roku życia dziecka na żądanie mamy, czyli w takich okolicznościach, w takich warunkach, w których mama się będzie czuła dobrze, pewnie i zadowolona, bo wtedy maluch też się będzie czuł dobrze i będzie zadowolony. To nie jest tak, że żeby ulegać takiemu laktoterrorowi, że trzeba karmić co minutę, co godzinę, 5 lat. Bardzo trzeba walczyć z takim, bym powiedziała, forsownym jakimś poglądem, mitem, bo tak naprawdę wiele osób na pewno w waszym otoczeniu ma wyrobione zdanie na wszystko, również na to, jak wy macie karmić. Więc strzeżcie się tego, bo to jest wasza sprawa, w waszych rękach wasz dar.
No właśnie, Sylwia, słusznie zauważyłaś, słuchamy samej siebie i wtedy decydujemy, gdy to ja postanowię, a nie całe moje otoczenie, które by chciało tak, a nie inaczej. Także jeżeli już wysłuchałaś siebie i podjęłaś tą decyzję, żeby zakończyć przygodę laktacyjną, To kiedy jest taki dobry moment, aby zacząć odstawianie dziecko od piersi? Czy lepiej odstawić dziecko nagle, raptownie, nie wiem, wyjechać, czy zrobić to stopniowo?
Zawsze będę broniła tego drugiego wariantu, żeby robić to stopniowo, łagodnie, w zgodzie ze sobą, w zgodzie z dzieckiem. Takim dobrym momentem jest czas rozszerzania diety. W zasadzie to już jest początek odstawiania, bo wtedy powolutku, powolutku te posiłki uzupełniające, które się pojawiają w ciągu dnia, one zaczynają zastępować posiłki z piersi. I to jest dobry czas, żeby już sobie pewien plan gdzieś tam bardzo oczywiście łagodnie i miękko, ale gdzieś zacząć go widzieć, realizować, bo wtedy można naprawdę fajnie ustawić sobie te karmienia tak, żeby one nie były wyczerpujące, żeby można było wrócić do pracy, do różnych innych aktywności, do wyjścia z domu, do wyjazdu, bez szkody dla siebie, dla dziecka i dla karmienia. Tak? To da się zrobić.
No ładnie to nazwałaś, że zrobić pewien plan. Tak naprawdę to chyba musimy sobie rozpisać ten plan, przygotować się na krok po kroku, co robić i jak, w jaki sposób odstawiać to dziecko od piersi.
Ja jestem zwolennikiem takiego planu małych kroczków, niekoniecznie pisania w punktach, co mamy zrobić danego dnia czy w danym tygodniu, ale raczej pewnych postaw, pewnych zachowań, które mogą bardzo, bardzo ułatwić w ogóle takie zrealizowanie tego planu. Czyli nie, sama też nie umiem, mam duży kłopot z takim planowaniem, konsekwencją. To jest mój bardzo słaby punkt. Natomiast pomaga mi takie coś, co mam gdzieś z tyłu głowy, co mi gdzieś tam się przypomina. Dobra, ale na przykład nie karmię wszędzie i zawsze. Wyznaczam sobie na przykład strefę do karmienia. Z moim dzieckiem umawiam się, że na naszym fotelu, z naszą poduchą, z naszą pieluchą starą, którą ciężko uprać, bo jest zawsze potrzebna do karmienia, tam jest nasza czarodziejska strefa mleka i tam jest mleko, a w innych strefach tego mleka nie ma. I to jest taki jeden ze sposobów, który ja proponuję na właśnie różnych spotkaniach na ten temat, też na kursie, który będę w sierpniu prowadziła, na który serdecznie zapraszam, który będzie się składał z takich 4 bloków i jednym z tych bloków jest właśnie temat rozszerzania diety i odstawiania od piersi. Jak to zrobić, żeby wyjść z tematu z tarczą, a nie na tarczy, zadowoloną, usatysfakcjonowaną i z dzieckiem też zadowolonym, tak?
A przypomnij proszę stronę, gdzie możemy się...
Porady laktacyjne Sylwia Jeż, tak się nazywa moja strona na Facebooku.
Mhm.
I myślę, że też na stronie Świadomej Mamy, wydaje mi się, że jest adres.
Oczywiście, oczywiście.
Mhm.
Tak, to jest, dzisiaj mam też ze sobą plakat z moim logo, które sama zaprojektowałam. Także może też się jakoś tam pojawi w zdjęciach.
Tak, nie da się tego pokazać w podcaście, ale naprawdę
Tak, zapraszamy na stronę.
Sylwia pięknie maluje i obrazuje i pokazuje nawet w jaki sposób ułożyć dziecko do karmienia właśnie poprzez swoje autorskie tutaj arcydzieła.
Tak, i te rysunki są też w e-bookach, na które też jest zniżka dzisiaj do pobrania. Jest kod też na stronie. Myślę, że będzie też jakoś można go tam rozesłać.
Tak, tak, wszystko, wszystko dodamy.
Tak, także na wszystkie artykuły z mojej strony są dzisiaj zniżki.
Ale ja jeszcze Cię tutaj będę prosić o odpowiedź na dwa takie pytania, gdzie merytorycznie tutaj się bardziej uzbroimy.
Jasne, jasne.
Jakie są takie najlepsze sposoby na zatrzymanie laktacji? No bo wiesz, głowa chce, ja już postanowiłam, ale czy są jakieś sposoby na to, żeby zatrzymać laktację?
Oczywiście, tak, żeby zatrzymać laktację nawet dość szybko, jest bardzo dużo sposobów. To, które ja jakby promuję, to jest to, żeby to zrobić łagodnie, taką metodą jakby zastępowania karmień piersią, stopniowym rozszerzaniem właśnie diety, ilości posiłków, czyli to jest kwestia ilości karmień w ciągu doby, też czasu ich trwania, ale przede wszystkim okoliczności, tak? Tak, żeby te okoliczności kojarzyły się już bardziej z jedzeniem niż tylko z przytulaniem i takim zaspokajaniem emocjonalnym, bo to, co proponuję, to jest właśnie dużo różnych zabaw, dużo różnych pomysłów na przytulanie, które przede wszystkim dziecku daje poczucie bezpieczeństwa, bo to jest coś, co często o czym zapominamy, że ten maluch po prostu w tej piersi szuka bezpieczeństwa i dlatego potrzebuje pocieszenia przy każdej porażce, że się gdzieś tam coś nie udało dobrać do mąki w pudełku albo coś takiego, nie? I trzeba zjeść tego cycusia, a to właśnie niekoniecznie, tak? Także po pierwsze te jakby ograniczanie ilości to zawsze działa na nasz układ hormonalny bardzo prosto, bo tu zawsze działa prawo ekonomiczne, popyt, podaż. Im mniej dziecko ssie, im krócej w ciągu doby, tym bardziej ta laktacja się zaczyna po prostu ograniczać i w naturalny sposób będzie spadała. Ja tylko chcę podkreślić, że również karmienie dziecka dwuletniego, trzyletniego raz na dobę, czasem raz na 2 dni, to również jest czas karmienia piersią. I ja często zachęcam na przykład mamy, które pracują, które są zmęczone, bo mówimy o tych korzyściach w tej chwili bardzo dużo wiemy, Też z tych różnych badań naukowych, że właśnie długie karmienie piersią jest jeszcze bardziej korzystne niż w ogóle <laughs> karmienie piersią. Oczywiście zachęcamy, żeby te pierwsze pół roku było wyłącznie jedynym pożywieniem malucha, żeby było mleko mamy. Natomiast ten późniejszy czas, no mówię, to może być nawet tak rzadko, raz na dzień, raz na 2 dni, ale żeby się pojawiało, bo korzyści z tego są niesamowite.
Czyli de facto, żeby zakończyć przygodę laktacyjną, przede wszystkim zmniejszamy częstotliwość karmienia. Stosujemy ją też w wybranych miejscach, wskazując dziecku, że to jest właśnie ta przestrzeń i tu wspólnie będziemy spędzać jeszcze ten czas i będę cię karmić. A czy jakoś dieta nas może wesprzeć? Czy to, co zjemy, też może spowodować, że będziemy wytwarzać mniej mleka?
Nie, to co jemy nie ma na to wpływu. Odrobinę może bardziej to, co pijemy, <laughs> tak? Bo takie właściwości obniżające produkcję mają przede wszystkim dwa zioła. Szałwia i mięta. No, szałwia to nie wiem, kto to lubi do picia, ale są tacy. Natomiast mięta latem super. Trochę cytryny, trochę lodu i rewelacyjny sposób na też takie naturalne troszeczkę zmniejszenie produkcji. To nie jest oczywiście sposób taki, że jak zaczniecie pić miętę, to stracicie mleko, nie? Po prostu będzie go mniej, tak? Będzie łatwiej przetrwać może takie pierwsze dni czy tygodnie, kiedy tych karmień będziecie chciały zaproponować dziecku mniej.
A to może być tak, że mimo że to karmienie będzie rzadsze, najpierw co drugi dzień, później raz w tygodniu, to ten pokarm po prostu tak ciach ustanie? Czy jeszcze jakoś mamy się wspierać, nie wiem, laktatorem i nie łącząc się z dzieckiem, przekazywać mu pokarm przez butelkę?
To jest zawsze bardzo indywidualna sprawa i to zawsze ja sobie z daną mamą ustalam, nad czym jej zależy, o co chodzi, jak często ona chce karmić, jak długo chce karmić. Oczywiście, że można się wspomagać, bo tak, z samego karmienia raz na tydzień to raczej z tej mąki chleba nie będzie, tak, ani mleka z takiego systemu, raczej mówimy tam raz na dobę, raz na 2 dni. Natomiast oczywiście, że jeżeli też jest pytanie, czy dziecko, które tydzień, duże dziecko, dwulatek, trzylatek, które tydzień nie ssie, czy będzie potrafił wrócić do piersi. Natomiast mleko można odciągać, to jest instytucja mamki znana przez wieki, że mamy, które zaczynały karmić własne dzieci, potem żywiły nie jedno dziecko, tak, dając po prostu cały czas pod tą laktację, podtrzymując. Także oczywiście można się wspomóc. Ja akurat też preferuję Zero waste i eco-friendly, czyli różne sposoby na przykład własnoręcznego odciągania pokarmu, nie używania sprzętów. Jakby staram się jak najmniej tych sprzętów proponować mamom, bo one są i tak zasypane miliardem gadżetów, które można kupić oczywiście, natomiast naprawdę nie wszystkie są potrzebne.
Aha.
I tak naprawdę najbardziej potrzebne jest serce i miłość w tych pierwszych miesiącach.
Tak. I drogie mamy, nie ma aplikacji na to, żeby ściągnąć pokarm.
<laughs> Nie ma. <laughs>
<laughs> Tego się nie da zrobić przez aplikację.
O, tak.
Tak, tak. No wiesz, takie są czasy, każdy gdzieś chce usprawnić swoje działanie.
Tak. Tak.
Jesteśmy tutaj przebodźcowane tyloma informacjami, dlatego i o to pytam.
Zdecydowanie.
No i tak jak zaczynałam tym pytaniem, tak teraz chciałabym zakończyć. Dlaczego warto być konsekwentnym w kończeniu karmieniem piersią? Czy to trzeba tak właśnie być, potwierdzić swoje działanie i sumiennie się tego trzymać?
Ja myślę, że najważniejsza jest ta pierwsza decyzja, nie? O co mi chodzi? Jaki w ogóle mam cel? Czy ja chcę karmić 2 lata tylko wygodnie dla siebie? Czy po prostu jestem już tak zmęczona, tak wykończona, że chcę mieć czas dla dziecka i skończyć to w miesiąc, tak? Więc to jest to najważniejsze pytanie. I teraz, jeśli uda Wam się być konsekwentnym w tej decyzji, to myślę, że każde takie wygrane postanowienie to jest niesamowita satysfakcja i też budowanie własnych takich kompetencji życiowych, tak? To jest pewien sukces. Kurczę, postanowiłam, że sprzątnę szafę i sprzątnęłam ją dzisiaj. Dla mnie to jest naprawdę, słuchajcie, osiągnięcie. Tak, i to jest tutaj oczywiście inna ranga, inny, prawda, inny poziom, ale myślę, że w tych naszych też potem różnych problemach, wyzwaniach wychowawczych to może być super pomoc. Kurczę, dałam radę to zrobić tak, jak chciałam, byłam zadowolona, dziecko było zadowolone. Dam radę również przetrwać ten czas, kiedy jest przedszkolakiem, kiedy jest szkolniakiem, ma różne swoje wizje inne ode mnie, urządza sceny, urządza awantury, jest potem pyskatą nastolatką albo robi głupoty. To jest ta moc, którą możecie budować już teraz, że dałam radę, dałam radę, tak? Dlatego tak ważne, żeby postawić sobie taki cel w zgodzie ze sobą, tak? Nie robić pod czyjeś dyktando, pod czyjąś opinię, nie wiem, bo inni tak teraz zachęcają, albo inni tak robią. Nie, zastanów się, co cię cieszy w tym karmieniu, co jest trudne. Na to są sposoby. Można złapać to, co jest dobre, to utwierdzić, a to, co jest trudne, są na to sposoby, żeby z tym jakoś pracować. Także do tego bardzo zachęcam.
Cudownie to powiedziałaś. Tak więc, droga mamo, to ty kończysz przygodę z laktacją wedle swoich zasad i pochwal się też za tą posprzątaną szafę, jak to wspomniałaś.
Tak, tak.
Pochwal się za to, za swoją decyzję. Trzymaj się swojej decyzji. Życzymy Wam samych wspaniałości, laktacyjnych wspaniałości. Dziękuję Tobie bardzo, Sylwia, za rozmowę.
Też bardzo, bardzo dziękuję. Wszystkie mamy pozdrawiam serdecznie.
Uściski. Pa, pa, pa.
Pa.